I jak zaczynamy listopad?
Sesyjnie.
Będzie się bardzo dużo działo. Dzisiaj 2 listopada. Pędzimy na sesję. Wczoraj 1 listopada. Taki był dzień zatrzymania, refleksji, modlitwy, ciszy. Ale to powiemy za chwilę więcej, bo teraz pędzimy na sesję. Dziś deszczowo, pochmurno. My tu mamy luki. Toni prasował, martwi się, żeby się nie pomięły i wygodnie jechać. Nie. Ale czego nie robi się dla mody i dla sztuki.
Bez komentarza.
I koreczki. Słuchajcie, błądzimy. Przypomina mi się listopad 2024, gdy kot utknął w fotelu w studiu Agapi. Też takimi korytarzami biegaliśmy, ale wtedy szukając kota, a teraz szukamy studia, bo nasza fotografka zaprzyjaźniona ma swoje studio. Jesteśmy tutaj pierwszy raz zaproszeni i po prostu korytarze tak długie, a my nie możemy się znaleźć. Czy uda się znaleźć? Zostańcie do końca, mamy nadzieję, że tak. Żeby nie było, że Antoni tylko dźwiga, to ja też, pełna torba. Życie. Życie w modzie, życie na sesjach tak wygląda. Idziemy, idziemy. Okazało się, że ten budynek jest tak długi i to nie było wejście z tej strony. Tam nasza fotografka nam machała, ale jako że pada deszcz, żeby nam nie padało na głowę, to kazała nam wejść klatką numer 3, przejść ten budynek i albo nas znajdzie, albo znowu po nas wyjdzie, będzie machać i będziemy się nawigować. Ale z przygodami jest łohoho, łohoho. Słuchajcie, ja szaleję. Znowu są te same numery. 109, 108, 107A. No ale wiadomo, numery zawsze są takie same. A jak to jest już ta druga część i trzecia klatka, a nie pierwsza, to chyba powinno się udać dojść.
To jest fajny budynek.
Kolejny budynek. Update taki, że nie możemy znaleźć się z fotografką. Widzieliśmy ją na dworze, jak szliśmy właśnie dworem, no ale kazała nam wejść do środka, żeby nie moknąć. Weszliśmy do środka, do tej klatki 3, budynku 5 i nie możemy się namierzyć. Ale akcja. Przygody. Po prostu przygody, przygody, przygody. Tadadadam, tadadadam, z trudem, bo z trudem, ale udało się, co jesteśmy. Nowe studio naszej Sylwii, przepięknie, kawa się robi na dobry początek. Zobaczcie, jeszcze nie ma czwartej, a już jak szaro za oknem. Jesień, a jeszcze deszczowy dzień, to tym bardziej się szybciej robi ciemno. Jest i nasza kochana Sylwia.
Cała zmachana, bo musieliśmy wybiegać po prostu się.
Ale się udało, co?
Tak, udało się na szczęście.
Z przygodami, ale już na przyszłość będziemy wiedzieć.
Tak. Dobra, a teraz przestawmy ten fotel.
I zaczynamy. Pędzę i ja.
Nie, nie, tamtą, tak żeby z tym trochę odrobinę zmienię parametr i...
Antoni pozuje, ja piję kawkę z pianką. Szefowa odpoczywa. Nie żartuję. Pracuję w międzyczasie nad nowym projektem, ale póki co top secret.
Dobra, i wymachaj mi jeszcze tą ręką. Yeah! Dobra. Usiądź sobie tak, żeby... Nie, bardziej... Super. Dobra, czyli chciałabym, żebyś tu się oparła obiema rękami i tutaj tak, żeby, wiesz, nogi tak daleko, żeby w miarę możliwości spróbuj opuścić bark. O właśnie, idealnie, idealnie, trzymaj, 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 mamy. Dobra, możesz opuścić. O właśnie, lekko wciśnięta. O, to. Miodzio. Dobra.
Jakie szaleństwa. Józio, najmłodszy fotograf, który robił nam zdjęcia aparatem. <laughs>
Nice, super. Nie podciągaj tylko też brody, zostaw sobie ją właśnie tutaj w dole. Józio, ale ja cię stamtąd potrzebuję, żebyś tam nie było. I dodaj
Słuchajcie, w tamtym roku w listopadzie w Agapi kot utknął w fotelu. Teraz fotel w czym? W kawie czy w soku? A Antoni coś zgubił. Co zgubiłeś? Woreczek do butów. On bez woreczka nie wróci, więc szukamy. I sesja dobiegła końca. 3 stylizacje zrobione. Nie zdradzaliśmy za wiele, bo żebyście wchodzili na vloga i oglądali, jak już będą gotowe zdjęcia i stylizacje. A Antoni dalej szuka woreczka. Tak, wujo szuka woreczka. Crazy. I czy znajdziemy, czy nie znajdziemy?
Nie, nie ma.
Zobaczmy w lodówce. Znając Antoniego, to to może być. Nie, jest tylko mleko.
Jestem super.
Dostałam głupawki, bo po prostu... O jest, w spodniach był. Już szczęśliwy. Jest wór. Ja dostałam głupawki, bo wór był, wora nie ma. Antek powiedział, że nie wychodzi ze studia bez tego wora, tak?
Tak, wór potrzebny.
A Józio czteroletni spytał, gdzie zawsze chowasz wór?
Dawaj.
Zadowolony, że znalazły się woreczek, Pysiu? Pokaż to szczęście. Słuchajcie, dzisiaj jest taki moment, że jesteśmy pierwszymi klientami, gościami tutaj w studiu u Sylwii.
Tak jest.
Gratulacje i niech się dzieje.
Dzięki, dzięki.
Będziemy wracać.
Będziemy tak robić zdjęcia dużo, nie Józio? Ty też.
Tak. I czekamy na efekty.
Pa!
Co tam się musi
I teraz już jest wygodniej, bo nie ma wieszaków, tylko wszystko jest w torbie. Tak wyglądamy. 2 listopada. Zaczęliśmy ten listopad modowo, sesyjnie. Sesja całkowicie niespodziewanie, przypadkowo. Wczoraj się spisaliśmy na Insta, co Sylwia?
Dokładnie.
I proszę.
Ale będą takie sztosy, że sobie nie wyobrażacie.
Dokładnie tak. Obładowani jak wielbłądy. Tak wyglądają sesje. Praca mocno fizyczna, kreatywna, artystyczna, ale też przede wszystkim i fizyczna. I co, Sylwio, powiesz?
Ja zawsze powtarzam, że praca modelki, modela jest najcięższą pracą. Jest bardzo niedoceniana, a jest to bardzo ciężka praca fizyczna. Już nie otwieramy tutaj. Bardzo ciężka praca fizyczna i bardzo męcząca też psychicznie, bo to jest jakby trzymanie dwóch rzeczy jednocześnie, tak, swojej aparycji, ale też jakby granie, więc to jest mega, mega trudne.
Tak. I cały czas dobrze trzeba wyglądać i tak dalej, dbać o wszystko, co?
To już jakby to są takie kwestie, które ja też mówię poboczne, ja mówię o takiej pracy typowo na sesji, że to się zawsze tak mówi, a sobie stanie przed obiektywem, zrobi kilka zdjęć.
Poboczne.
No nie, <laughs> to niestety jest dużo cięższe zadanie.
No nie, to tak nie wygląda. Dokładnie. I z fotografią jest dokładnie to samo. To nie jest tylko tak, że przyjdzie pyk, pyk zdjęcia, ale to trzeba ustawić całe światło, scenografię, wszystko. Potem wybór zdjęć, postprodukcja, obróbka, przesłanie i tak dalej, i tak dalej.
Jeszcze dokończę.
Ogrom pracy. Zarówno na sesji, jak i po sesji.
I przed sesją.
I przed sesją, no właśnie, research i tak dalej, moodboard, inspiracje, klimat, dogadanie miejsca, modelki.
Tak jest.
To wszystko nie są łatwe rzeczy. No i odnośnie pracy fotografa, to powiedz, jaki ostatnio reportaż ślubny poczyniłaś? Ile zdjęć?
Razem z mężem zrobiliśmy 20 tysięcy zdjęć.
Z czego wybrałaś?
Prawie, z czego z pierwszej selekcji około 2000. Wiadomo, że nie oddamy aż 2000 zdjęć, bo para nigdy w życiu nie obejrzałaby tych zdjęć, bo nie byłoby na to czasu.
No tak.
Myślę, że realnie, ale realnie 1000-1200 będziemy z tego reportażu chcieli oddać, więc jeszcze długo, dużo dłubania przede mną.
Cała zima w obróbce, co?
No, powiem, że
Wczoraj pierwszy, przepraszam, że wejdę w słowo, wczoraj 1 listopada tak świętowałaś, że obrabiałaś zdjęcia.
kiedyś trzeba.
3 galerie poszły, zostało 9, a dzisiaj doszła 10.
<laughs> Kiedyś trzeba, tak.
My.
Tak jest, tak jest. No i w tym właśnie jedna taka długa, nie?
Nie ma lekko.
<laughs> Taka duża, więc
Ale ja widzę, że w każdym świecie artystycznym, czy to fotografia, czy to modeling, czy to muzyka, czy to teatr, zawsze się pracuje nawet w święta, wiesz?
tak.
Bo nawet jak patrzyłam tam po osobach, całe dnie i noce tam taniec z gwiazdami ćwiczyli tańce, tu taka piosenkarka nagrywała nowe teledyski, tu kolega cały czas radio i tak dalej, telewizja, dziennikarz. Także dzieje się.
Dzieje się, to prawda, nie ma odpoczynku.
To nie ma takiej pracy na etat, co 9, 17, wychodzisz, głowa wolna, weekend wolny.
Ale za to można mieć wolne poniedziałki, więc <laughs> trzeba szukać pozytywów.
To nie tu. Dokładnie, coś za coś. Tak, coś za coś. I Sylwio, ile siedzisz w fotografii?
17 rok.
Wow.
My w modzie 10 lat. Tu aż ponad 7 lat więcej.
Swoją.
Brawo, brawo, brawo.
Swoją tą.
Deszcz pada, ja wieszaki niosę, tu tobołki. Dzieje się. Słuchajcie, wczoraj 1 listopada był to dzień, gdy cisza mówi głośno. I to był taki dzień zadumy. No co prawda pracowałam, bo teraz mam dwie nowe prace, dwa projekty, o których na razie głośno nie mówię, ale cały czas działam, pracuję i niedługo mam nadzieję, że będę mogła się już z Wami tym głośno pochwalić. Ale wracając do dnia wczorajszego. Po pracy po godzinie 15 ruszyliśmy na Powązki, na cmentarz. Później do kościoła, na mszę, po mszy na koncert. I to był taki czas właśnie zadumy, przemyśleń, że życie jest kruche, że jesteśmy tutaj wszyscy tylko na chwilę. I potem obejrzeliśmy jeszcze taki piękny film, prawda, Pysiu?
Tak.
Miłosno-duchowy, religijny na Netflixie, jak on się nazywał, bo ja nie pamiętam.
Ruth i Boss.
Polecamy go obejrzeć. Dzisiaj 2 listopada. Również było trochę czasu na modlitwę, na zadumę, ale też już było i pracowicie, bo i sesja, i oczywiście ta praca, którą wczoraj wykonywałam, dzisiaj też w międzyczasie, ale na razie Wam o niej nie mówię. W listopadzie będzie się bardzo dużo działo, także trzymajcie za mnie kciuki i mam nadzieję, że w kolejnych vlogach zdradzę Wam więcej. Działo się będzie dużo oczywiście modowo, jak żeby inaczej.
Dokładnie.